Cześć kochani, 11 dzień grudnia, witam się z Wami w kolejnym grudniowym vlogmasowym filmiku. Wczoraj vloga nie było z bardzo prostej przyczyny. Byłam zajęta, tkwiłam cały czas w jednym miejscu i nie miałam co nagrać. Czasami się tak zdarza i zdarza się też czasami tak we vlogmasie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A dzisiaj wracam do Was z kolejnym vlogiem. Zaczynam vlogować dla odmiany bardzo wcześnie, bardzo, no wcześnie, nie jakoś późno. Ostatnio vlogowałam popołudniami, a teraz jest godzina 7:10 i wybieram się do szkoły. Także na pewno zobaczycie jakieś przebitki, które pokażą Wam, jaka jest pogoda za oknem samochodu albo w ogóle za oknem. A później opowiem Wam, wydaje mi się, o tym, co w audiobookach piszczy, bo trafiłam ostatnio na reklamę nowej superprodukcji audioteki Mistrz i Małgorzata i wydaje mi się, że to będzie coś ciekawego. No jak widzicie, niestety nie udało mi się ponagrywać zbyt wiele przed południem, jest już popołudnie, a ja dopiero do Was wracam. Już zjadłam czekoladkę z kalendarza adwentowego, czekoladkę przewidzianą na dzisiejszy dzień, ale na pewno teraz możecie zerknąć na to, co to było. Był to prezent. Prezenty myślę, że każdy bardzo lubi, a ja przyznam się Wam szczerze, naprawdę szczerze, chyba bardziej lubię dostawać te prezenty niż dawać. Dawać lubię tylko wtedy, jeżeli doskonale wiem, co daną osobę ucieszy. Jeżeli kogoś nie znam na tyle dobrze albo jakoś nie jestem w stanie wymyślić tego prezentu, to ten prezent sprawia mi więcej kłopotów niż radości. Ale oczywiście, jeżeli kogoś znam, no to właściwie dawanie prezentów sprawia mi ogromną radość. A jaki temat na dzisiaj? Bo obiecałam, że ten vlogmas tegoroczny będzie taki mocno książkowy. Temat na dziś, co w audiobookach piszczy. Czasami lubię sięgać po audiobooki. Najczęściej wybieram te audiobooki z audioteki. Mam na telefonie zainstalowaną aplikację audioteki. Dlaczego? Jakoś po prostu kiedyś na nią trafiłam, przywiązałam się do niej, wiem jak działa, wiem gdzie czego szukać i jest mi już teraz z audioteką wygodnie. Co jeszcze? Dawniej słuchałam tych audiobooków chyba troszkę więcej, dlatego że troszkę więcej jeździłam tramwajami, autobusami. Teraz to się trochę zmieniło, ale jeżeli robię coś wymagającego względnego takiego skupienia, czyli coś, przy czym mogę myśleć o czymś innym, na przykład, nie wiem, chociażby sprzątanie, to przy sprzątaniu lubię sobie czegoś posłuchać. No i pomyślałam, że przeglądnę. Dzisiaj przeglądnęłam ofertę audioteki i chciałabym zainteresować Was kilkoma audiobookami. Od razu Wam powiem, że nie są to audiobooki, które już przesłuchałam, ale takie, które zwróciły moją uwagę i uważam, że warto się nimi zainteresować. Zaczniemy od klasyki. Klasyki takiej prawdziwej, pełnokrwistej. Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz. Zaskoczeni? No ja byłam trochę zaskoczona, powiem Wam szczerze. Chodzi o Pana Tadeusza w interpretacji Krzysztofa Gosztyły. Wydaje mi się, że taka interpretacja może być ciekawa. Jestem ciekawa, jak brzmi w ogóle ten Pan Tadeusz w tej interpretacji. Jeżeli Wy też jesteście ciekawi, no to droga, droga wolna, nic nie stoi na przeszkodzie. Czas 11 godzin. Wbrew pozorom, uwierzcie mi, to wcale nie jest tak dużo, bo takiego audiobooka można włączyć przy przygotowywaniu obiadu, przy jedzeniu obiadu, jeżeli akurat jecie ten obiad w samotności, przy sprzątaniu, przy majsterkowaniu, przy samochodzie, przy różnych, różnych okazjach. Polska epopeja narodowa w zupełnie nowym wydaniu. Krzysztof Gosztyła widzi to, czego nie dostrzegł nikt przed nim. Widziałam też kilka już opinii, były bardzo pozytywne, także no ja jestem bardzo zachęcona, czuję się bardzo zachęcona. Drugi audiobook, który zwrócił moją uwagę, to audiobook Tajemnicza śmierć Marianny Biel Marty Matyszczak, czyli pierwsza część cyklu Kryminał pod psem. O tym cyklu Kryminałów pod psem opowiadałam Wam w którymś z poprzednich jesiennych moich filmików. Na pewno teraz gdzieś zobaczycie link do tej recenzji, a tutaj w wersji audio. Jeżeli ktoś woli wersję audio, no to możecie sprawdzić, może akurat Was zadowoli. Tajemnicza śmierć Marianny Biel, taka komedia kryminalna, której akcja toczy się w Chorzowie. A ta śmierć Marianny Biel ma miejsce w jednej z chorzowskich kamienic, a właściwie z chorzowskich familoków. Czas trwania 10 godzin, czyta Wojciech Żołądkowicz. Pełen humoru kryminał ze Śląskiem w tle. Myślę, że jeżeli śledzicie mój kanał, to o tym audiobooku, o tej książce, o tej serii kryminałów pod psem już nieraz słyszeliście. Coś w sam raz dla osób, które mają ochotę na coś lekkiego, przyjemnego i wprawiającego w całkiem dobry nastrój. No i teraz audiobook, który właściwie zainspirował mnie, zachęcił mnie do tego, żeby nagrać dla Was taki właśnie filmik o tych audiotekowych nowościach. Mianowicie, Audioteka co jakiś czas wypuszcza taką superprodukcję, czyli książka czytana przez wielu aktorów z efektami dźwiękowymi, majstersztyk zazwyczaj to super wychodzi. Tym razem Audioteka na tapet wzięła Mistrza i Małgorzatę Michaiła Bułhakowa. Występuje kto? Magdalena Różczka, Andrzej Chyra i cała masa innych aktorów. Zresztą teraz od razu Wam przeczytam, kto tam występuje. Małgorzata Różczka.
Magdalena Różczka jako Małgorzata, Andrzej Chyra jako Mistrz, Krzysztof Wakuliński jako Woland, Piłat, profesor Strawiński, jego gra Jerzy Radziwiłowicz, Krzysztof Tyniec jako Korowiew, Jacek Beler jako Iwan Bezdomny, Adam Woronowicz jako Jeszua, Szymon Kuśmider jako Azazelo, Wojciech Paszkowski jako Behemot i Mariusz Bonaszewski jako Mateusz Lewi. Mnie to zachęca, zachęca mnie już sam plakat, sama okładka tego audiobooka. Audiobook trwa prawie 17 godzin. Jedna z najważniejszych powieści XX wieku, która na stałe weszła do kanonu literatury światowej. No, czym jest Mistrz i Małgorzata? Myślę, że nie będę Wam tłumaczyła. Wiem, że na pewno na YouTubie dostępny jest jakiś filmik z nagrywania tego Mistrza i Małgorzaty. Jeżeli ktoś z Was lubi Mistrza i Małgorzatę, no to ten audiobook myślę, że w ciemno mogę Wam polecić, bo superprodukcje mają to do siebie, że słucha się ich bardzo dobrze, dlatego że każda postać z książki osobny aktor. A przynajmniej w większości tak jest. A jeżeli nie lubicie Mistrza i Małgorzaty, no to też polecam, bo może wersja audio przekona Was do tej książki. A właśnie, jeszcze zostańmy w temacie superprodukcji. Inna superprodukcja audioteki, taka, którą już w części wysłuchałam. Sierżant Cuff 2. Rok temu słuchałam Sierżanta Cuffa pierwszej części, teraz Sierżant Cuff 2. Olaf Lubaszenko i Borys Szyc. O ile nie byłam przed wysłuchaniem tego zwykłego pierwszego Sierżanta Cuffa przekonana do Szyca, o tyle już po wysłuchaniu tego audiobooka gra aktorska, taka głosem Szyca bardzo przypadła mi do gustu i z niecierpliwością czekałam na moment, w którym tego Sierżanta Cuffa 2 będę mogła wysłuchać. Okazja pojawiła się podczas tegorocznego mojego wyjazdu na Kaszuby latem. Wtedy pomyślałam, że będę słuchała w aucie właśnie tego Sierżanta Cuffa 2, ale jakoś o dziwo właśnie wtedy nie miałam ochoty i ten Sierżant Cuff został mi taki przesłuchany do połowy, ale to nie dlatego, że mi się nie podobał. To jest też taka komedia kryminalna, bardzo lekka, idealna na taki właśnie jakiś niezobowiązujący wyjazd, kiedy jedziecie samochodem, gdzieś to może w tle lecieć, albo kiedy jedziecie w dłuższą podróż pociągiem. Może nawet lepiej w dłuższą podróż pociągiem, bo wtedy, albo autobusem, bo wtedy łatwiej będzie się Wam na tym Sierżancie Cuffie skupić. Ten Sierżant Cuff 2 trwa prawie 6 godzin, ta pierwsza część chyba była trochę krótsza. 12. bardzo trudna sprawa sierżanta Cuffa. Audiobook z gościnnym udziałem m.in. Stanisława Brudnego i Huberta Urbańskiego. Także to nie jest też tak, że tam są tylko dwa głosy, Olafa Lubaszenki i Borysa Szyca. Nic z tych rzeczy. No i na koniec coś, co wpadło mi w oko już pod koniec przeglądania zasobów audioteki, czyli Karol Dickens, Opowieść wigilijna.
Jakże mogła mi nie wpaść w oczy, kiedy zobaczyłam wygląd tego audiobooka, przeczytałam słuchowisko z piosenkami w pięknej interpretacji Andrzeja Blumenfielda, Grzegorza Damięckiego, Andrzeja Ferenca, Joanny Jeżowskiej, Mileny Suszyńskiej i innych aktorów. Słuchowiska zawsze bardzo mi się podobały, a jeżeli jest to słuchowisko opowieść wigilijna, to pomyślałam, że Wam o nim wspomnę, dlatego że sporo z osób oglądających mnie ma jakieś dzieci, albo zna jakieś dzieci, albo po prostu chce przypomnieć sobie o dziecku tkwiącym w nim, w nas, w każdym z nas. No i dlatego podczas świąt wysłuchanie takiej opowieści wigilijnej w wersji audio również może być czymś ciekawym. Czyta zespół lektorów, więc też może być ciekawie. Wszystko trwa godzinę 17 minut, więc umiarkowanie jak na przykład na wigilijny wieczór. Chyba nie mam nic więcej do dodania w kwestii ciekawych nowych audiobooków, ale jeżeli oczywiście ktoś z Was słyszał o jakimś ciekawym audiobooku, to chętnie, myślę, że wszyscy posłuchamy, a póki co zabieram się za szukanie horoskopu poetyckiego, czyli tej małej książeczki, bo gdzieś ją zapodziałam, a przecież muszę Wam odczytać horoskop na dzisiaj, no i przy okazji horoskop na wczoraj, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi. No brawo, właśnie odkryłam, gdzie jest horoskop poetycki, ale odkryłam coś jeszcze, mianowicie, że dzisiaj jest już 12 dzień grudnia, a nie 11. Nie wiem, dlaczego zatrzymałam się w czasie, ale w każdym razie horoskop na wczoraj. Ten przeczuł los bliźniego i we dnie czy w nocy pośpieszał na ratunek i jak poseł Boży tam przybywał z pociechą, gdzie było najgorzej. Wincenty Pol. A na dzisiaj horoskop, czyli ten, który nas interesuje jednak najbardziej. Pytałem siebie, czy jestem godny takiej miłości czystej, łagodnej, lecz czułem tylko, że byłbym dla niej gotów me życie poświęcić w dani. Asnyk. Tym razem Asnyk. W ogóle mam wrażenie, że wszystkie te horoskopy poetyckie, cały ten horoskop poetycki jest bardzo taki romantyczny, miłosny, utrzymany właśnie w takim romantycznym, miłosnym klimacie. No i w dzisiejszym filmiku to by było chyba na tyle, bo nie chcę go niepotrzebnie przedłużać. Ja powiedziałam Wam, że te filmiki grudniowe w tym roku będą takie bardzo książkowe, więc koncentruję się jednak nie tyle na pokazywaniu Wam tego, co robię w ciągu dnia, ile na codziennym opowiadaniu Wam o książkach i dzięki temu ja też codziennie kontakt z tymi książkami mam, mogę sobie przypominać różne tytuły, a to na pewno też inspiruje, zachęca do czytania. Także widzimy się już jutro w kolejnym filmie, bo mam nadzieję, że drugiej takiej sytuacji bez vloga nie będzie. Na pewno do świąt zdążę opowiedzieć Wam jeszcze o wielu ciekawych książkowych tematach, także nie martwcie się i do jutra.